Na pewno bardzo wyrównane spotkanie. Spotkały się dwie godne siebie drużyny, prezentujące niezły, czy można powiedzieć wysoki pierwszoligowy poziom. Mnie strasznie żal jest moich zawodników, bo naprawdę włożyli ogrom pracy dzisiaj. I szczerze, no, może to <laughs> śmiesznie zabrzmi, nie mogę mieć do nich po prostu pretensji. Poza tym oczywiście, że przegrali mecz i dopuścili do tej jednej sytuacji, nie wiem, w 80 chyba minucie, gdzie straciliśmy tą bramkę, a tak naprawdę poprawnie realizowali wszystko, co sobie założyliśmy, ale tak czasami bywa, że jak nie idzie w piłce, bardzo ciężko jest odwrócić tą sytuację. Staramy się naprawdę, wszyscy pracujemy tutaj, wszyscy ciągniemy wózek w jedną stronę, staramy się to odwrócić. No jak na razie po prostu nam to nie wychodzi, ale na pewno kibice, którzy przyjechali tutaj, nie muszą się za nas wstydzić. Cieszę się, że ten mecz również był transmitowany, bo wydaje mi się, że zaprezentowaliśmy godnie klub, który reprezentujemy. Dziękuję bardzo.
Do tej pory były to remisy, natomiast no, dzisiaj udało się wygrać Wiśle Płock, z czego się bardzo cieszę. Muszę się tylko zgodzić z trenerem, że grały dwie bardzo wyrównane drużyny i to było widać na boisku. No, taki mecz do błędu, do bramki, tak mi się wydaje, że kto strzeli bramkę, ten wygra i tak to wyglądało. Cieszę się bardzo, że mimo tego, że ta gra nie układała nam się aż tak bardzo, jakbyśmy sobie tego życzyli w drugiej połowie, to udało się strzelić bramkę po indywidualnej akcji Fabiana. Samobójcze trafienie. Dociągnęliśmy do końca ten korzystny wynik. No cóż, ja zdawałem sobie sprawę z tego, że mimo tego, powiedzmy w cudzysłowie, falstartu Olimpii, to jest bardzo mocna i solidna drużyna, mająca w swoim składzie wielu doświadczonych i dobrych piłkarzy, budowana przez wiele lat, także tutaj nie ma przypadku. Stąd też cieszy mnie bardzo ten mecz. No jakby na to nie patrzeć, grała trzecia i czwarta drużyna na ten moment w tej lidze. Ciężko było spodziewać się, żeby ktoś znacząco, nie wiem, wygrał ten mecz 3-0. Także bardzo się cieszę, bardzo istotne punkty dla nas. Jesteśmy cały czas w grze, na dziś jesteśmy liderem, bo jeszcze jutro są <laughs> dwa mecze, także no oczywiście martwię się tym, że wypadają nam kolejni zawodnicy za kartki, no ale z tym trzeba było się liczyć, bo mieliśmy ich 9 chyba, czy 8 zagrożonych. Dwóch piłkarzy, Bartek Sielewski i Fabian Hiszpański, na Katowice są nieobecni, ale są następni. Myślę, że te zmiany nawet, które dzisiaj zrobiliśmy w trakcie meczu, pokazały, że są gotowi do tego, żeby godnie zastąpić tych, którzy do tej pory grali.